Cześć wszystkim. Dzisiaj będziemy w języku polskim prowadzić filmik znaleziska na wystawkach. No i pierwsze co znaleźliśmy, taki D V D rekorder, czyli on pisze e, taką kuchenną wagę małą, raczej bateria do wymiany i działa. Tutaj pod spodem znalazłem fiskalną kasę. O kurwa, pociąg. Ładna, w świetnym stanie. Chyba nawet działa. Zobaczymy. Також znalazłem taki akumulator. I jeszcze mam taki robot czyszczący. Kurwa, chyba nowy. Zobaczymy, jak to działa. Takie koło zapasowe do swojej kijanki. I znalazłem też takie stare radio. Na pewno się sprzeda. Bardzo dużo chętnych takie kupują. No tutaj telefon stacjonarny. To nie za bardzo. Nie wiem, po co go wziąłem. Takoż taki żerandolik. Plastikowy, ale kurde ładny. Kupię. I jeszcze znalazłem takie dwie podkaszarki. Podkaszarki. Nie wiem, czy to kurwa w ogóle działa. No dobra, sprawdzimy. I na dzisiaj to chyba będzie wszystko. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.